Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję moim słuchaczom, którzy pozostali na moim kanale i z niego nie odeszli. Nie mogłem nic tam wrzucać, ponieważ zostałem zbanowany i musiałem odczekać ten okres, aż mi te wszystkie bany poschodzą, żeby nie zamknęli mojego nowego konta, które założyłem, a pierwsze, które już miałem zamknięte. No ale wracając do tematu e, Krzysztofa Jackowskiego. Wczoraj Krzysztof Jackowski w nocy, późnym wieczorem, wrzucił jeden bardzo krótki filmik. E, powiedział w nim tam bardzo niewiele, zresztą w zasadzie tylko kilka słów, ale jak się okazuje, ten filmik już dziś został ściągnięty. Mianowicie w tym filmie powiedział on, żeby bacznie przyglądać się temu, co się u nas w kraju dzieje. No myślę, że większość z nas przygląda się temu, co tam się dzieje. I powiedział jeszcze dwa słowa, a w zasadzie no może kilka więcej słów, żeby nie ufać Szumowskiemu. I patrzcie, jak to się przekłada na nasze życie, gdzie część ludzi obejrzała to nagranie, część na pewno już nigdy go nie zobaczy, ponieważ film został zablokowany i ściągnięty. I patrzcie, co z nami robią i gdzie mamy tutaj wolność słowa, gdzie możemy podzielić się czymkolwiek, czym byśmy chcieli. Wszędzie jest cenzura, wszędzie jesteśmy blokowani, nasze filmy są ściągane, nie można powiedzieć prawdy, nie można podzielić się swoimi myślami, po- powiedzieć to, o czym się myśli, ponieważ z góry będziemy zablokowani. Stało tak się to z bardzo wieloma kanałami. I niestety, ale taka jest prawda. Także, drodzy Państwo, gdyby nawet Krzysztof Jackowski chciał podzielić się z nami swoimi przeczuciami, swoimi wizjami, to nie jest w stanie tego zrobić, ponieważ gdy tylko by powiedział prawdę, to na pewno zostanie zablokowany lub też może nawet zamkną mu jego kanał. I tak to właśnie przekłada się wszystko na funkcjonowanie aparatu państwa i nie tylko państwa, na funkcjonowanie całego świata. Możemy mówić tylko to, co im się podoba, Inaczej już nie możemy, ponieważ albo będziemy nękani, tak jak Międlar i wielu innych, albo będą nasze filmy blokowane, banowane, kanały będą zamykane, gdzie zdobyć nową rzeszę, powiedzmy dwudziestu, czterdziestu, stu, stu dwudziestu tysięcy subskrybentów, to się nie dzieje w ciągu jednego dnia. No ale pomijając to, pomijając to wszystko, nic nie można do sieci wrzucić, co nie podoba się na przykład systemowi panującemu na całym świecie, gdzie nie nawołujemy nikogo do nienawiści, do walki, to i tak te filmy są usuwane, ponieważ prawda w oczy kole i nie jest to dobrze, gdy ona zostanie przekazana i pójdzie dalej w świat, żeby każdy mógł sobie to przeanalizować, że jednak może jest inaczej. Na tym zakończę ten swój wywód, bo można by tu dużo mówić, nie wiadomo nawet jakich słów można użyć. W każdym bądź razie pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi. Życzę dużo spokoju. Pozdrawiam. Do widzenia.